Chillowe powitanie. Jestem Ewelina i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale RedCore Chill. I dzisiaj mamy grę Cell to Singularity. I zbieramy oczywiście to, co zarobiliśmy podczas naszej nieobecności. I widzę, że za 8 minut będzie dostępny dla nas bonus dzienny. Czekajcie chwilkę, ja sobie troszeczkę przyciszę słuchawki, bo nie słyszę własnych myśli. I lecimy po kolei. Co my tutaj mamy? Czy ja mogę... Był ten grzyb tutaj poprzednio, ale mnie zatkało. Odblokuj ten węzeł, wykonując wydarzenie w grze. Otwórz sklep. Aha, dobra. Nieważne. Widziałam komentarz jednego z Was po poprzednim odcinkiem, że żeby odblokować te dalsze właśnie punkty, to trzeba mieć na setnym poziomie te elementy tutaj najbliżej nich. Czyli jak tutaj mam komórkę eukariotyczną na setnym poziomie, czyli gąbkę też powinna mieć na setnym poziomie, żeby mi się odblokowały te dwa. Tak to zrozumiałam. I troszeczkę tych pieniędzy mamy. Pieniędzy, aha, no nie starczyło nam na więcej. Ja chyba będę musiała po prostu sobie pozbierać poza grą. Tu nic nie mamy, tu się nic nie zmieniło się. Ej, chodź tu. Ale tego tu lata mnóstwo. Dwa pod rząd, żeby tak łatwo zebrać? Okej. Jakbyście słyszeli hałasy w tle, to pies właśnie taką kość ma taką do rzucia. Więc się nią może troszeczkę czaskać. Tu się mało dzieje. Wiecie co? Ale jak tak patrzę, tutaj nas na coś stać. Na gada nas stać. To polecimy, kupimy. Gady. Tetrapod 50% bardziej wydajny. Współczesne gady mogą śledzić swoje korzenie z powrotem do dinozaurów, gdy są cieniem samych siebie, że wciąż posiadają kilka cech swego dawnego przodka.
<laughs> Okej. Śmieszny jesteś. Dobra. Czy na coś jeszcze nas stać? Już niestety nie. Ile ten owadożerca kosztuje? Czy wy to tu widzicie? Ale będzie można za niedługo żółwia odblokować. Pewnie trzeba będzie skorupy i dzioby. Ale to fajnie wygląda, super. Już niestety mamy nie za wiele do kupienia. Ale ja tu weszłam na grę, żeby po pierwsze iść do dinozaurów. Też zobaczyć, co jesteśmy w stanie tutaj zrobić. Tutaj mamy automatyczne, więc troszeczkę nieznane. Mam gania, aby odblokować. Zidentyfikowano nieznany obiekt. Symulacja nie może wizualizować obiektu. I teraz tak. Pterozaury. Gdzie mamy pterozaury? O! Latający. I te jego czerwone oczy. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy meteora. Skorzystałam z tego, więc mamy dinozaurów mało. Ale tańczący standardowo został. <laughs> Dobra, i czy coś jeszcze możemy kupić? 7, 8. I mamy geodę. Mutageny. Kość przedzębowa. Jak... Nie wiem co, ale nie umiem w tej grze czytać. Patrzę sobie tak, co tu jeszcze mam za triceratopsy. Triceratops, triceratops. O, jeszcze go nie mam. To kupimy. A nie miałam go. Okej. Kupimy ich na full, ile możemy. 23, czyli 3 nam brakuje jeszcze. Ale mało zbieramy. Wiem, to nie są muszelki. Ale nie pamiętam, jak to się nazywa. W tej grze jest tyle nazw, że choćbym nie wiem jak chciała, nie jestem w stanie tego zapamiętać.
No tak. No niech nie mamy automatyzacji. Jeszcze nam tylko dwóch brakuje. Ale już potrzebujemy prawie 3. Ej, one dużo dają. Ten w kółko daje. Nawet się tak nie ładuje jak ten tutaj, ani te tak powoli, tylko jedzie. Uuu. Nie ma tej przerwy takiej czarnej. Dobra, jesteśmy w stanie kupić. Ja to zbieram, żeby kupić jeszcze tego jednego. Bo widzę, że niedługo trzeba czekać. I za chwilę będziemy mieć na pewno dzienny prezent do odebrania, to sobie go odbierzemy. I wejdziemy sobie jeszcze na ten event, co tam jest, co byliśmy w poprzednim odcinku na nim. Ja sobie tam poza odcinkiem troszeczkę nazbierałam rzeczy, bo chciałam zrobić te kostki. To jest mój cel w tym wydarzeniu. Wiem, pewnie nie na tym to wydarzenie polega, no ale co ja mogę? Pozbieraj nam jeszcze. A, jeszcze jednego cię muszę kupić. No tak. A czemu? Nie wiem, czemu czekałam. Nie miałam? O, kostki Darwinium na zwiększenie umiejętności. Rogi w nosie, <laughs> okej. Dziwne rzeczy się dzieją w tej grze. Powiedzcie, że to jest automatyzacja. I geoda kolejna. Ankylozaur. Muszę zobaczyć, czy to była automatyzacja. Zbierz ankylozaur. Ankylozaur. AT. To idzie od nowa, czy? Bo się zagapiłam. Tak, to jest automatyzacja, super.
Dinozaury ptasiomietrnicze. To lecimy. Na fulla, ile damy radę. I gdzie mi z tym ptakiem to teraz? Mutagen. Archozaur, stegozaur, archozaur. O, super. Czy coś jeszcze? Już nie, tu nam niewiele brakuje. I jeszcze może ankylozaury te. Kupimy ile nas stać. Na 34, ładnie. I dobra, idziemy sobie zobaczyć jak... Nie, to chciałam zobaczyć. O, dzienna nagroda. 10 tych kostek, super. Mamy 32. Zazwyczaj, że je chomikuję. Ja muszę wrócić tu do tej doliny mezozoicznej, bo chciałam zobaczyć tutaj, jak to wygląda. Fajnie. W ogóle bardzo, nie wiem, jakoś bardzo mi się podoba ta grafika w tej grze. Wracam na główną symulację i lecimy do eventu. Event to był gdzieś Centrum Eksploracji. O, dokładnie tutaj. A przepraszam, czy my jesteśmy jeszcze w stanie coś kupić? Nie bardzo. Tej gąbki też nie, też nie. Dobra, to lecimy. Centrum Eksploracji. I dziękuję bardzo. Co ja mam zrobić? Ja nie chciałam iść tu w górę, tylko chciałam zbierać, tak, 50 sztuk tej luki, żeby zdobyć dwie te kostki. Więc to teraz zrobimy. I mamy to. Funkcje logitowe. Dwie sztuki. Super.
Wiecie co? Zdobyłam trochę tych kostek, to sobie spróbuję jedną. Okej. I teraz tak. Lecimy dalej z rozwojem do tego miejsca. Zbierz wymieranie ordowickie. Świat trylobitów, metazoa i morza 100%, Boże, 100%, 105% bardziej wydajne. Okej, bierzemy. Bombardowanie planetoidami. Metazoa i morza 100% bardziej wydajne. Tam mieliśmy 150 na 100, okej. I kolizja kontynentów. 600% bardziej wydajne. Okej. Punkt krytyczny w karbonie, na który nas nie stać. A mało zbieramy. Ale tego nie wiem, skąd to wziąć. Wymieranie ordowickie. No to są... Kto to stworzył? Trylobity. Mamy 1 na 10. Nie, nie zdołamy tego zrobić. Uj, możemy się pokręcić. Super to wygląda. I można przybliżyć i oddalić. Iu. Do zabawy. I teraz nie wiem. Sporo nam do tego brakuje. Nie uzbieramy teraz tego. I się teraz zastanawiam, czy nie zobaczyć, co tutaj jest ciekawego. A, lecimy. Pewnie 100. poziom potrzebujemy. Czy się nam uda? Udało się. Ale nie odblokowało się.
Ale że zbieramy po 16, że sposób. To mnie ciekawi, skąd to wziąć? Spiesz wymieranie ordowickie. Może też muszę mieć tak jak tam. O, się psu pić zachciało. Co ty, całą tą kość już zjadłeś? O matko. Może to trzeba też tak jak w głównej symulacji mieć na 100 setny poziom, żeby to odblokować. Nie wiem, nie mam pojęcia, wam powiem szczerze. 139. Się coś zmieniło? Nie. No to też możemy kupować. Ale tu mi się jakoś to bardziej podoba to drzewko. A może to będzie gdzieś... Kurczę, ciężko powiedzieć. Się zastanawiam, czy to będzie gdzieś tutaj, w tych punktach, czy może tu idąc dalej. Ale to nie wiem, czy to by miało jakikolwiek sens. Wam mówię szczerze. Jakbyście coś wiedzieli, a jeszcze event by się nie zakończył. Chociaż nie wiem. <laughs> Dzisiaj jak to nagrywam, jest niedziela, mam trochę więcej czasu. A w tygodniu to może być ciężko. No to te eventy mają sens, jak ktoś siedzi godzinami w tej grze. I siedzi i tak sobie o, klika. A jak skończy klikać, to dalej klika. Jak jeden palec się zmęczy, to ma jeszcze 9 innych w rękach. A tam sobie to nie dojadę do... No.
Mogłam to zostawić na 100. poziomie i kupować to. Ale mądry Polak po szkodzie, jak to mówią. Nic. Zobaczymy sobie jeszcze, czy tu coś jeszcze jesteśmy w stanie osiągnąć i na tym najwyżej sobie zakończymy odcinek, żeby nie było nudno. Gdzie tu jakieś ulepszenia? Tego sobie puścimy. I co my tu jeszcze? Ankylozaury kupujemy, tak? Dwóch nam brakuje. Dobra, to ogarniamy szybko dwa. Jeden? Jeszcze jeden. Ten Triceratops z tym pterozaurem bardzo dużo dają. Ten daje 1,35, a ten daje 1,66. No, tylko że nie mamy do niego automatyzacji. Nie, nie uruchamiam. Pewnie powiecie, że jestem skanerem, <laughs> bo zbieram te kostki, nie wiem po co, ale... I mamy to. Geoda kolejna. Mutagen. Dinozaury ptasiomiernicze. Nie wiem dlaczego, jak czytam tam ptasiomiernicze, to mam ochotę przeczytać ptasiomleczne. Nie pytajcie dlaczego. Że mi się z ptasiem no, kojarzy. I niewiele nam brakuje. Ej, robimy to. Robimy to, co w poprzednim odcinku. Czyli zbieramy do ostatniego zadania, bo nam to szybciutko pójdzie. I jak dobrze rozumiem, czy my będziemy mogli zrzucić meteoryt i będziemy dalej rangą? Czy ja to dobrze rozumiem? Zaraz się okaże. Wy już pewnie wiecie. Są rzeczy, na które nie zwracam uwagi, bo się skupiam na czymś, co pewnie jest mniej ważne niż bym chciała. I udało się. Otwieramy ostatnią geodę. Mutagen.
I tak właśnie, nie meteoryt, asteroida. Ale zanim to zrobimy, chciałabym kupić jeszcze tych więcej. I uwaga, przechodzimy tutaj. Ustawimy się jakoś ładnie. O, tu jest tak dużo gatunków widać, nie? I lecimy z tym. Tak, chcemy rozwalić. Istoty wyginęły. Odkryć imponujący poziom różnorodności wśród tych stworzeń, ale żadne z nich nie pasuje do skamieliny, którą jeszcze znaleźliśmy. Mutagen, archozaur, triceratops, archozaur. I ja kupię sobie te dinozaury. Czy mamy dokładnie archozaury? Kupimy ich jak najwięcej. Ile się da. Bo mamy do nich automatyzację. Do tych też. Czy do ciebie mamy? Tak. Czyli, że tak powiem, te automatyzacje prawdopodobnie się zachowują. Oprócz tego pierwszego. O właśnie, chciałam na tego zebrać. I na tego pterozaura. Świetnie. Ulepsz jedną cechę. Mamy jeszcze jakieś do ulepszenia? Nie. Nie, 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 nie. Nie. Tego pterozaura zostawimy na później. Bo i tak nie mam do niego... Ja to nazywam automatyzacją, bo się samo zbiera. Jak to się fachowo nazywa? Nie wiem. No ulepszenie po prostu, no i tyle. Więc kupię tych, bo one dużo dają. I w następnym odcinku będzie nas stać na pterozaura. Ale was malutko. Ui. A tu jest kolega z shortsa. Jak nie widzieliście, to zapraszam serdecznie.
Ostatni raz idziemy tu. Czy stać nas na coś jeszcze? Dobra. Ale w tym miejscu sobie zakończymy powolutku odcinek. Ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, czy podobają się odcinki Wam z tej gry. Zapraszam także na inne serie na moim kanale, ale również do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nic Was nie ominęło. Odcinki staram się coraz częściej dla Was wrzucać w miarę możliwości posiadanego czasu, ale jakby było mało, to w grupie RedCore, do której należę, jak sama nazwa mojego kanału wskazuje, RedCore Chill, jest też trzech innych członków i bardzo serdecznie zapraszam Was na ich kanały. Linki znajdziecie w opisie filmu. Jest RedCore Tryhard, jest RedCore Explore, RedCore Experience, gdzie pojawiają się serie na przykład Hogwarts Legacy teraz jest na modzie na kanale RedCore Experience, a na kanale RedCore Explore pojawiła się nowa seria z gry The Forest razem z Dzikim z kanału RedCore Tryhard, a u niego właśnie zaś tego ostatniego pojawiają się odcinki z gry Terraria, na które serdecznie Was zapraszam. Jeśli macie ochotę, to piszcie dla nas komentarze, bardzo serdecznie, bardzo chętnie i serdecznie je poczytamy i chętnie z Wami podyskutujemy. Zapraszam także do łapkowania. No, to wspiera bardzo naszą ekipę, bardzo wspiera rozwój naszych kanałów. I nie zapominajcie, że w kanałach pojawiają się też co jakiś czas shortsy. Między innymi właśnie tak jak przed chwilą mówiłam, jeden z nich pojawił się w dniu, no w sumie dzisiejszym, jak <laughs> ja tu nagrywam. Dla Was jest 2-3 dni wcześniej minimum odcinek shorts właśnie z tej gry Cell to Singularity. Ja jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie na mój kanał. Cześć!